Dzień dobry. E, bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną i oglądasz Chwilę z trenerem. Ja nazywam się Mati i w kilku słowach, w kilku słowach chcę dziś powiedzieć o tym, czy dieta jest potrzebna, czy może wystarczy sam trening, sam fakt, że ćwiczymy. Otóż tak, dieta jest w zasadzie nawet, można powiedzieć, ważniejsza niż sam trening. I nie chodzi mi tutaj o restrykcyjne, czasem błędnie interpretowane podejście do diety. Nie chodzi mi o to, żeby wejść w jakieś głodówki, skrajne cięcia i tak dalej. Wyznaczamy po prostu pewne zasady żywienia, które pomogą nam odnaleźć się w prawidłowym podejściu do samego, samej, samego, samego faktu odżywiania się. Otóż zasady. To nie jest wcale trudne. Chciałbym tutaj dzisiaj powiedzieć o kilku. Przede wszystkim pierwsza, jedz regularnie. Jedzenie, pożywienie podawane w odpowiednich formach, w odpowiednich ilościach, w ustalonych przez nas odstępach czasu zapewnia naszemu organizmowi pewną informację. Jest to informacja, że on nie musi niczego odkładać, nie musi magazynować energii, ponieważ w, w określonych odstępach czasu będzie tą energię otrzymywał. Kolejna zasada, żeby nie przedłużać, pij dużo wody. Kochani, woda tak naprawdę wpływa bardzo pozytywnie na transportowanie składników odżywczych w naszym organizmie, na zapewnianie odpowiednich ilości tlenu naszym komórkom, nasz, komórkom naszego ciała oraz, co bardzo ważne jest, oczyszcza nasz organizm z toksyn. Kolejna zasada, unikaj przesłodzonych posiłków i napojów. Teraz jesteśmy jakby zasypywani różnego rodzaju słodyczami, napojami gazowanymi, sokopodobnymi napojami, które mają taką ilość cukru, że podaż energii wynikająca ze spożycia takiego produktu zapewniłaby nam pewnie zwycięstwo w maratonie, a większość z nas jakby jedząc i pijąc te rzeczy nie robi w zupełności nic. I to właśnie też, bo głównie odpowiada za odkładanie się tkanki tłuszczowej w naszym ciele. Kolejna zasada i już dzisiaj ostatnia, jedz warzywa i owoce. No tutaj, kochani, nie muszę w zasadzie jakby tłumaczyć niczego za bardzo, ponieważ jest to dość oczywiste, że warzywa i owoce są zdrowe. Nie mówię też o jakimś niezdrowym, skrajnym podejściu, nie mówię o tym, żeby już nasza dieta w zupełności składała się tylko z warzyw i owoców, ale Każdy się ze mną zgodzi, że ilość minerałów i witamin wynikająca z, ze zdrowego podejścia do jedzenia warzyw i owoców to nieoceniony skarb. I to w zasadzie tyle. Kilka fundamentalnych kwestii odżywiania, po wprowadzeniu których jakby zauważymy już dość diametralną nawet e, zmianę w wyglądzie, samopoczuciu i naszego, naszego podejścia do naszego ciała. Dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Zapraszam do e, kolejnych materiałów z serii Chwila z trenerem oraz też do innych, które powstaną niebawem. Do zobaczenia i miłego dnia.